Tego sprawcę złapałem, nie wiedziałem, co mam z nim zrobić tak naprawdę.
Bohaterski prezydent.
Zajechał drogę kierowcy i obezwładnił.
Nie ma litości dla kierowców pijanych na drodze.
Zrobił to, co każdy z nas powinien w takiej sytuacji zrobić. Ruszył w pościg i złapał sprawcę wypadku, którego był świadkiem. Prezydent Nowej Soli Wadim Tyszkiewicz wracał właśnie z Warszawy z najważniejszą nagrodą swojego życia. Teraz mówi, że oddałby wszystko, także tę nagrodę, gdyby tylko mógł cofnąć czas i nie dopuścić do tragedii. Tragedii, której powodem był niestety znów alkohol. Maria Stepan.
Resztki rowerowych światełek tuż przy drodze, prostej jak stół. I na tej drodze, na miejscu, ginie 26-letni rowerzysta. Ułamki sekund.
Uderzony ogromną siłą leci w powietrze 3-4 metry, jak kukiełka upada na ziemię.
Wyprzedzał go pijany kierowca. Nie zauważył? W każdym razie zaczął uciekać. W pościg ruszył za nim ten mężczyzna.
Kierować ruchem.
Prezydent Nowej Soli.
Ja tego sprawcę złapałem, nie wiedziałem, co mam z nim zrobić tak naprawdę, bo to w emocjach można było naprawdę zrobić wiele.
Zajechał drogę kierowcy i obezwładnił tego mężczyznę, zawiadomił też policję.
On nawet sprawy z tego nie zdawał. On wytoczył się z samochodu i był zdziwiony w ogóle, co my od niego chcemy. Zaczął nawet straszyć nas.
45-letni mężczyzna, tu prowadzony już przez policję, miał 2,5 promila alkoholu we krwi. Grozi mu 12 lat więzienia.
Podejrzany złożył wyjaśnienia. Można powiedzieć, że częściowo przyznał się do przedstawionego mu zarzutu. To znaczy w swoich wyjaśnieniach nie kwestionował tego, że jechał pod wpływem alkoholu.
Wiózł 18-letniego syna.
Pozwolił, żeby pijany ojciec usiadł za kierownicą. I później, kiedy to wszystko już w nerwach się wszystko działo, była rozpacz.
No nie ma litości dla kierowców pijanych na drodze.
Teoretycznie, w praktyce, mimo tylu wypadków, tylu potwornych historii, pijani kierowcy tak jak byli, tak są.
Wczoraj wypiłem dwa piwka i po prostu coś mi widocznie zostało.
Jeszcze, jeszcze, proszę.
Pozwalamy, by siadali za kierownicą i nie każdego stać na to, by, gdy już dojdzie do tragedii, ruszyć za nimi w pościg.
Mamy prawo dokonać tak zwanego obywatelskiego ujęcia sprawcy, czyli nawet fizycznie zatrzymać go do czasu przyjazdu uprawnionych służb.
Nie wiem, czy starczyłoby mi odwagi. Jest mi trudno powiedzieć. Być może tak, być może nie.
Młody człowiek ginie i...
Wadim Tyszkiewicz zobaczył śmierć. Pierwszy raz w życiu na własne oczy. Bohaterem się nie czuje, wprost przeciwnie. Wszystko by oddał, by móc cofnąć czas. Nie jechać ani nie wracać z Warszawy.
Budowaliśmy dwa statki i na scenie głównej na Stadionie Narodowym odebrałem nagrodę. Dzisiaj powiem szczerze, że wszystkie swoje nagrody chętnie bym oddał za życie tego jednego człowieka.
Kamień Pomorski, Nowy Rok. Pijany mężczyzna wjeżdża w grupę osób, zabija 6 z nich. Na drogach ruszają kontrole.
I nic. Maria Stepan, Wiadomości.